Jeśli chcesz wiedzieć, czy wiedza z tej całej medycyny paliatywnej ma jakiś sens, czy to się przydaje, to zostań do końca. Cześć, to ja Mariusz, a to jest mój kanał Lekarz z Niemiec. Dzisiaj trochę o medycynie paliatywnej. Wracamy do tematu. Mój kanał powstał dlatego, że rozmawiałem z lekarzami rodzinnymi i szczególnie na wsi i w regionach mniej zurbanizowanych w Polsce jest tak, że pacjenci nie doczekują do kontaktu z lekarzem, który zna się na medycynie paliatywnej. Dlatego tak ważna jest edukacja zarówno pacjentów, pielęgniarek, jak i lekarzy, szczególnie lekarzy rodzinnych, żeby jeżeli nie może pomóc specjalista, to żeby oni mogli zaopiekować się tymi ludźmi. Z moich obserwacji wynika, że właściwie na każdym etapie medycyny mamy do czynienia z medycyną paliatywną. Czy to jest chirurg urazowy, ortopeda, czy to jest internista, czy to jest lekarz na izbie przyjęć, czy to jest lekarz w karetce, czy to jest lekarz na oddziale intensywnej terapii, a może anestezjolog. Oni wszyscy na jakimś etapie swojego życia mają pacjentów z problemem paliatywnym. Jedna z naszych koleżanek w zespole szukała kursu, gdzie mogłaby się nauczyć, jak przekazywać pacjentom trudne informacje i krytyczne diagnozy i nie znalazła nic takiego, ale wykorzystała właśnie kurs medycyny paliatywnej, żeby sobie z tym problemem poradzić. Studenci, a właściwie już praktykanci, którzy są po studiach medycznych, trafiają do nas do, na oddział anestezjologii i w tym swoim programie mają też dwa tygodnie na oddziale medycyny paliatywnej takiej praktyki. Chodzą z lekarzem i uczą się. Po wielu rozmowach stwierdziliśmy, że również lekarze anestezjolodzy, którzy nie mają specjalnie interesu w medycynie paliatywnej, ale pracują na oddziale intensywnej terapii, z pewnością skorzystaliby z tej wiedzy, którą mogliby zdobyć na oddziale medycyny paliatywnej i tutaj też naszym zdaniem powinna być dwu-, trzytygodniowa praktyka. Mam takiego kolegę, który też bardzo, bardzo się zaangażował w medycynę paliatywną, ale nie pracuje już na oddziale ani w domowym hospicjum, tylko on do mnie mówi: słuchaj, nie idę tam, bo tam to jest łatwo, a propaguję tą całą wiedzę i to całe podejście na oddziale intensywnej terapii jako lekarz medycyny ratunkowej, bo tam to jest potrzebne, tam tego brakuje. Prędzej czy później każdy się albo się spotkał, albo się spotka, albo ma właśnie do czynienia z tym tematem i uważam, że edukacja w tym zakresie jest bardzo ważna i musimy to robić. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam i do usłyszenia.